Fascynujące. Co? No, make-up. To się już nagrywa?
Ale może troszkę też.
Mhm. Ja już się plączę język.
Polka, ty masz dziurę na kolanie.
O kurwa. <laughs> Wiesz co, to jest chyba jeszcze przed lockdownem, jak byłam w darkroomie na kolanach. Z guma, ty chcesz? <laughs> Virgil's Original. <laughs> Dodajcie.
Proszę.
O, zobacz, ty.
Tak drag queen sobie radzą z problemami, po prostu je tuszujemy.
Nie, nie drag queen, po prostu Polka.
<laughs> Kochane, jak już jesteśmy w temacie tuszowania po prostu błędów, to ja bym chciał po prostu pogadać o sytuacji w Polsce.
A
O czym? Promocja w Biedronce?
Nie.
no to ciekawy pomysł, no bo dużo się dzieje ostatnio w Polsce, co?
Dzieje się bardzo dużo i dużo rzeczy chcę po prostu zatuszować i po prostu wepchnąć pod dywan.
Nie mam paznokci dzisiaj, dobra, nieważne.
<clears throat> Wiecie co? Tak jak mówiłem, problemy zawsze w Polsce były zamiatane pod dywan. I ja jestem bardzo, ale to bardzo dumny z naszych polskich kobiet.
No.
Bo po raz pierwszy chyba od 30 lat ten topik nie jest topik, temat nie jest zamieciony pod dywan, tylko od tygodni kobiety wychodzą na ulicę.
W zasadzie od 89 roku pierwszy raz ktoś walczy tak bardzo o swoje prawa.
Tak. Do ust, do środka, do tej dziury.
Jak nie wleci ci ten ust, to się nie napijesz.
<laughs>
Ona jest <laughs> chora. My ją wzięliśmy tylko, żeby pokazać, że... <laughs> Ja pierdolę. Polish, powiedz mi, po co mi dałaś jej namiary przed tym pierwszym Slap for You?
<laughs> Przepraszam, czy możemy cofnąć czas?
Trzeba było... <laughs> Kurwa.
Chyba się kleje, no.
Tak więc wracamy do...
To będziesz z tym pić teraz? No, już będziesz.
No, trzyma, no wracamy do kobiet.
Tak więc ja jestem bardzo dumny z naszych kobiet polskich, że po prostu wyszły na ulicę i nie tylko raz, bo zazwyczaj takie są tendencje, że po tygodniu wszystko ucicha, tak.
Że jest protest i to ucicha i nikt od tego nie wraca.
Ale one cały czas wychodzą i właśnie nie tylko one, one właśnie wychodzą na te barykady, te przysłowiowe, ale biorą,
Cały czas. Super. Ostatnio zablokowały Sejm, widziałeś, nie?
Tak.
To jest...
tak, i biorą za sobą innych ludzi, którzy też nie są uprzywilejowani, którym się odbiera prawa, tak jak na przykład nas. Drag queens, osoby LGBT, osoby starsze, wszyscy mamy dość. I tutaj się pojawiają gwiazdeczki. 3, nie czekaj, 5 i 3, tak.
5 i 3. Tak, no.
No.
Najsmutniejsze jest w tym wszystkim to, że policja zamiast być bezstronna po prostu trzyma rację naszego pojebanego rządu i zmieniła
Tak. Dramat.
No ale...
się w pislicję i w tym momencie po prostu atakowane są na ulicach te czasami bezbronne w ogóle kobiety, które nie robią nic.
A to też czasami policja nie ma zbytnio dużego wyboru, jeśli chodzi o takie rzeczy, no bo...
Wiesz co, moim zdaniem w tym wypadku powinni.
Jako policjant, który ma bronić prawa, powinien być bezstronny i po prostu bronić tej racji.
Tak.
Bo tak.
Słabszych i ogólnie racji. Znaczy, nie wiem, ja nie potrafiłbym być policjantem, kiedy to na przykład ja mam stać na straży prawa, ale tak na...
A prawo jest łamane i konstytucja jest łamana w tym momencie, tak?
A sam łamię prawo teraz i prawa kobiet, prawa człowieka.
Tak.
Biję ludzi i pepper spray, kurwa.
Tak.
Jak to się mówi po polsku?
Gaz pieprzowy.
Gaz pieprzowy, no.
Gazem pieprzowym po ludziach.
Jak to się mówi? Jak to się mówi?
Jak to się mówi? Gazem pieprzowym po ludziach.
Nie wiem, czy widzieliście, ale jedna z posłanek była na proteście, oczywiście lewicowa.
Połamano jej legitymację w ogóle, tak.
Tak, podarto jej legitymację poselską. To jest w ogóle już moim zdaniem taka degrengolada i takie w ogóle...
A czemu nasza kaczka nie wyjdzie na ulicę? Czego ona się boi?
Znaczy...
Kota sobie myzia.
Tak. Znaczy wiecie co, to jest...
Myzia sobie pusie.
Chodź tylko, czemu nie wyjdziesz na ulicę, czemu nie wyjdzie na ulicę, nie pogada z tymi kobietami? Czego się boisz?
Właśnie boi, że w końcu ktoś go...
Bo no niestety mamy taki polityków, jaki mamy i później chciał to coś tam było.
Sorry, ale taka jest prawda. <laughs> Boi się, że ktoś...
Ja za bardzo w tym nie siedzę, to raczej wy dwie jesteście, wiecie o co chodzi, ale widziałem ostatnio, coś tam mówił do polityków, że mają krew na rękach?
Mhm. Tak,
Coś
Tak.
wpierdolił się na mównicę w Sejmie i po
takiego?
Tak.
prostu robi przemowy koleś, który w zasadzie jest nikim tak naprawdę. No.
Nie no, po prostu koleś, który to wszystko zaczął, bo kto ma tupet rozważać prawa kobiet, po pierwsze, ogólnie zacznijmy od tego, a po drugie podczas pandemii.
Może
To jest logiczne, że ludzie wyjdą na ulicę, więc...
To jest po prostu starszy, smutny, samotny człowiek z kotem,
Który został pewnie skrzywdzony za dziecka.
który został skrzywdzony za dziecka, stracił najbliższych w tym momencie, bo i brata, i matkę.
Tak.
I jako jedyny, kurwa, mógł sobie na cmentarz pojechać, nie?
żenujące.
Podczas pandemii to też jest...
No i to właśnie tu jest ten double standards.
<laughs>
Ja mu nie życzę źle, ale jeżeli ty teraz jesteś nad człowiekiem i ty możesz sobie iść na cmentarz, kiedy wszyscy muszą siedzieć w domach i ty wypowiadasz wojnę polskim kobietom, a potem obarczasz je winą, że wy macie krew na rękach, to jest wasza wina.
Tak. Tak.
Nie! Nie pchaj się komuś do macicy, kurwa, której nie masz.
No właśnie.
Dlatego kobiety będą walczyć aż do samego końca, a my Polacy lubimy walczyć do samego końca i mi się wydaje, że
Tak. I myślę, że tym razem ta walka będzie bardzo zacięta.
Tak.
to będzie rewolucja w Polsce i wszystkie te tematy najcięższe będą musiały się zmienić.
Tak.
Musieliby...
Musimy być też bardzo czujni, bo nasi politycy mają taką tendencję, że jak jest coś bardzo ważnego się dzieje w kraju, to oni potrafią przepierdolić inne ustawy gdzieś tam.
Mhm. Tak, dokładnie.
My na to nie zwracamy uwagi jako normalni śmiertelnicy.
Dokładnie.
Jak ktoś nie siedzi w polityce tak codziennie, to po prostu o tym nie wie. A może coś bardzo szkodliwego dla nas być po prostu przepchnięte, prawda?
Dokładnie. Znaczy, <laughs> ja już nie chcę o tym nawet gadać, ale widziałem, że majstrują z wyjściem z Polski, z Unii Europejskiej i ogólnie przeciwstawiają się różnym prawom Unii Europejskiej.
Też tego nie rozumiem, jeżeli nie potrafisz być levelem Unii Europejskiej, to po chuj się pchasz do niej.
No nie?
Bo Polska była tym krajem, który z Unii najwięcej pieniążków wyciągnął, więc to było dla nich bardzo na korzyść.
No.
Do pewnego czasu wciągnąć pieniądze jak bardzo się da.
Tak. A teraz?
A teraz udają kurwa kaczki.
No. I teraz już im wygodnie, no właśnie.
Ale wiecie co? Ogólnie wam powiem, że co się liczy w życiu? Disco.
Disco się liczy.
I Gold Diggers.
Tak więc ja zapraszam Kaczyńskiego na porządne disco.
Nie, my chcielibyśmy zaprosić pana
Pogadamy, potańczymy. Tak.
Papa na kaczkę.
Kaczusię do nas, do studia. Bardzo chętnie wysłuchamy jego opinii.
Tak.
Ale proszę, nie mlaskaj tym razem.
A i ty się trochę garbisz i patrzysz się w ziemię.
Aha, no.
Więc patrz się tam.
Ja się w ogóle nie patrzyłem na tamtą kamerę, nie wiem.
Ja też nie.
Dobra, jeszcze.
Zaniedbaną kamerą też do ciebie mówimy.
<laughs>
Pozdrawiamy.
Zdrowie.
Zdrowie. Zdrowie zaniedbanych kamer. Bo ogólnie nie, nasi widzowie nie wiedzą, że nasze studio jest kamerowane przez dwie kamery. Przez iPhone'a 12 i iPhone'a 11, bo nas kurwa stać, nie?
Bo kurwa, bo mój operator dał mi nowy telefon, a zapomniał zabrać ode mnie stary. Mam kurwa teraz dwa.
Dwa.
A ja w ogóle bym chciała bardzo podziękować Poliszowi za tą piękną perukę, bo
Dziękuję. To tylko na dzisiejszy odcinek. A ty komu chciałaś podziękować za pierwszą piękną perukę?
Ja bym chciała podziękować takiej wspaniałej osobie w moim życiu, Poliszowi.
O Boże.
To dzisiaj sponsoruje ten odcinek Polish Remover.
szkoda, że jej nie ma, szkoda, że jej nie ma z nami, niestety umarła wczoraj.
Dokładnie, no. Dobra, kochane. Widzowie oglądają, słuchają, ale pewnie stukają się w główkę i myślą, co my mamy na sobie. Kochani, to jest nasz merch, nasz merch.
Nasz merch.
To jest nasz merch. To jest nasz merch.
Masz merch.
Dziwny łokieć. To jest nasz merch, a nie merch.
Jej.
Na merca to mnie nie stać, nie?
Co to jest merch? A Mercedes, a Mercedes.
No, że Mercedes.
Ja pierdolę. Ten suchar jest taki suchy, że ja muszę się napić po prostu.
Aha, to się... Naprawdę bardzo bym chciała przeprosić wszystkich, ale ludzie ci widzą niestety.
Tak więc ja pokażę do kamery. Czekaj, kamera. Nie widzą mnie, kurwa, zostaw mnie. Widzicie? To jestem ja.
O tu. O tu. <laughs> Dobra, Polka, siadaj.
Uwaga, naszym... Czekaj, pokażę tylko kamerę. Uwaga, jestem cyklopem.
Ona myśli, że wy ją widzicie. Także <clears throat>
Możecie oczywiście kupić nasze koszulki.
gdzie możecie takie rzeczy kupić?
Na Instagramie napiszcie mi DM-a, nie? Bo nie stać nas na stronę internetową na razie.
<laughs>
Jak będziecie za...
Bo nasz menadżer ma koronę, kurwa, i go nie stać.
Tak.
Chcielibyśmy bardzo zaoferować wam piękną stronę, ale niestety jesteśmy biedne.
Więc jak na razie musicie pisać po prostu DM-a na Instanie i możecie sobie sprawdzić taką koszuleczkę w kolorze białym lub czarnym.
Tak, białym lub czarnym. Ja lubię czarne.
To są te, które możecie kupić, to są ostatnie w tym designie w ogóle dostępne.
Tak.
Tak.
Więcej będzie po świętach na pewno.
Czyli jeszcze ani jednej nie sprzedaliśmy, także jest <laughs> cały...
Nie no, pewnie jakaś jedna poszła.
Nie, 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 no sprzedaliśmy. Tak.
Tak?
Tak.
No, ja kupiłem dwie.
<laughs>
Aha. <clears throat> Koszulki się sprzedam, a gdzie idzie kaska?
Wiesz co, kaska idzie na mojego merca, nie?
A to znowu Mercu, kurwa, ty jesteś kurwa parta na kasę, ja pierdolę.
Ciężko, wiesz. Byłam w telewizji raz i mi się kurwa woda sodowa do głowy uderzyła, nie?
Na nowe ty, na własną perukę zbierasz chyba, nie? Ja pierdolę.
No, w końcu muszę, nie?
I własną biżuterię i w ogóle ciuchy.
Biżuterii w sumie. Chyba jak na razie robię postęp, kupiłam sobie nowego Jawbreakera, nie?
Hej.
Polka pierwszy raz sobie w życiu kupiła paletę swoją.
No. Patrzcie, jak pięknie wyglądam.
Jeffree Star, pozdrawiamy. If you want to sponsor and you want to send us a package, let us know.
Yes, please.
Następnym razem używaj pędzli, a nie palcy.
<laughs>
W ogóle byliśmy w Polsce 2 miesiące temu i ja pierwszy raz od paru lat.
Wiem. Tak.
Ile lat nie byliście w Polsce?
Ja nie byłem ponad 1,5 roku od tego czasu.
Ja dwa lata temu ostatni raz byłem w Polsce, ale w Warszawie, jako dorosła osoba, z 7-8 lat.
No ja w Warszawie mieszkałem ponad 3 lata.
Boże. O.
Później wróciłem trochę do rodzinnego miasta, a później kurwa co, Wielka Brytania, nie?
No powiedz mi, jak się czułeś teraz po tylu latach, nie będąc w Warszawie, przyjechałeś i co? Czy widzisz jakąś różnicę?
Wiesz co, jak ja mieszkałem w Warszawie, jeszcze PiS nie był u władzy.
Mhm.
Później jeszcze była wtedy Hanna Gronkiewicz-Waltz prezydentem Warszawy, to było bardzo fajne i bezpieczne miejsce, bo była i parada i czułem się zawsze z sobą, było dużo więcej klubów gejowskich niż teraz.
Mhm. Okej. Mhm.
Teraz czułem taką obawę, że muszę się znowu w jakiś sposób ukrywać, bo bałem się, że mieć za kolorowe włosy, za kolorowo się ubierać.
Aha. No.
Mieszkaliśmy jeszcze na Pradze, więc to było przy Galerii Wileńskiej tylko do Tesco i z powrotem, czy tam Carrefoura, chuj wie, co to było tam.
Tak.
I tyle, więc miałem pewne obawy o swoje życie, że tak powiem, czy tam o jakieś tam zdrowie.
Czyli widzisz różnicę, tak? Kurde.
I to jest dla mnie tragedia, żeby jeździć do własnego country i się bać o swoje...
Kraj. Kraj, panie, powtórz.
Do mojego
<laughs> I się
Kraj.
countryside.
bać o swoje życie. Nie no, ja byłem pierwszy raz w Warszawie, raz byłem przed przyjazdem i nawet spoko, mi się nawet podobało, nie? Ale to ja wtedy, ty wiesz, <laughs>
To ja ci przerwę. Nie zrozumcie mnie źle. Ja się obawiałem, ale generalnie nie spotkało mnie ani...
Ja pierdolę. Nie mam pytań.
ale się wziąłam.
Nie no, będzie kurwić.
To ona niech się śmieje, a ja będę do ciebie gadać.
Ona się... No, tego daj, bo ja będę to wywietrzę te pierdol, ona się zjebała, nie?
O kurwa.
No i... Sapi. Alexis, rozkłada ci się coś kurwa w odbycie.
Ale jajo.
Ja.
Ona ma tutaj udar, a my...
To nie bij mi, bo będzie mi lecieć.
Czy ja ogólnie przechodzę spazm twarzy po tym pierdzie?
Wspomnieć muszę, że mimo, że się bardzo obawiałem Polski, to generalnie ani mnie, ani was nie spotkało nic złego. Byłem wręcz...
Nie, tak.
Dokładnie.
Tak, i wydałem jeszcze 1200 zł, kurwa, na dwie maski do twarzy, więc jestem po prostu bardzo zadowolony.
I też mnie do tego zmusiła. No ale nie,
Tak, i tutaj powinien być branding.
Ja ciebie?
Jak ta maseczka się znowu nazywa?
ale szczerze mówiąc, dla mnie to jest też, nie wiem, czy wam się to wydaje, ale mimo iż jest dużo tej homofobii w Polsce, to ona też jest tak jakby kreowana, że jest większa poprzez media.
Na pewno media trochę to kreują, ale jest to...
Tak. Tak, bo ile my razy byliśmy w jakimś sex shopie, byliśmy w jakimś sklepie i ludzie byli nawet spoko, nie?
Tak, to prawda. Znaczy, no wiesz, w seksshopie pracują ludzie, którzy są oczywiście od razu bardziej otwarci.
Otwarci, no.
To po
Dokładnie.
No tak, no ale to też jest taki topic, taki, nie?
pierwsze. Pamiętasz, jak na nas patrzyli ludzie czasami w Carrefourze? Wiesz, jak to jest.
Tak, ale careful, tam jakieś babcie jadzie jadą, idą po bułki tanie, przecenione jajka, ale chodzi o takie, że to nie jest takie, że my wychodzimy na ulicę i jesteśmy
Najpierw no.
Tak.
takimi palcami.
Jest na pewno tak, że media to trochę bardziej kreują, ale nie jest tak, że to nie jest problem i trzeba o nim rozmawiać cały czas.
Oczywiście.
Bo jeżeli nie będziemy o tym rozmawiać, to to się będzie narastało.
Tak, to na pewno.
To będzie takie przyzwolenie, a my nie możemy
Tak, jak najbardziej.
Tak.
na to pozwolić.
Tylko powinniśmy rozmawiać o tym poprzez sposób Który wszyscy zrozumieją. Też nie możemy rozmawiać
A wręcz zrozumieją.
o tym poprzez taki bardziej agresywny sposób, żeby obrażać innych, że na przykład nie rozumieją, czym jest LGBT.
Wiesz co, z jednej strony tak, oczywiście.
No bo jeżeli my będziemy się
Tak.
Tak.
bronić walcząc, to tylko zrazimy do siebie tych ludzi. Dlatego my musimy.
To znaczy, może tak, oczywiście bez obrażania, ale walka jest potrzebna dlatego, że bez żadnego przewrotu, bez żadnego, po angielsku się mówi riot, nie było niczego.
Tak.
Tak samo był Stonewall, tak samo są teraz grupy
Znowu się kurwa zjebała.
organizacje jak polski.
Jak capi. Alexis, kurwa, co ty jesz?
A nie możemy nie reagować na tego pierda, jak mówimy coś ważnego?
Aha, przepraszam, no ale jebie.
No, mówi coś, Polish.
Jeszcze raz, sorki.
No.
No to śmierdzi, śmierdzi jak jajko w sumie.
Przestań pierdzieć. <laughs> Dawno nie jadłem w sumie. A, bo to mówiła weganin.
No cicho, Polish mówi!
No.
Nie wiem, skończyłem, czekaj. Że w zasadzie to bez żadnego przewrotu, czy po angielsku to się mówi riot, nie było, nikt do niczego nie doszedł. Tak samo jak był Stonewall, tak samo mamy teraz organizacje polskie jak polski Stonewall, czy jak to się nazywa?
No tak. Tak.
Stonewall Poland na Instagramie,
Tak.
Mhm.
tak? Bardzo się cieszę, że zrobili też wersję angielskojęzyczną, więc jest wielu ludzi za granicą, wielu naszych znajomych z Londynu, nie tylko z Londynu, którzy też to postują, którzy wreszcie zauważyli, jaki to jest duży problem, że jest jednak państwo, jedno z większych w centralnej Europie, w którym jest taki problem.
Tak. Tak.
Tak.
Sorki. Chyba mi zajebało jajem. Alexis się podniosła z krzesła i wyleciał z gąbki. Wiesz co, Polish, ja się z tobą zgodzę i pięknie wyglądasz w tych kolczykach, by the way.
Nie wiem, dzięki.
Jestem jak sroka po prostu.
Bottle Blonde Studio.
Tak. Więc ja się z tobą zgodzę i <laughs> zapomniałem teraz myśl, kurwa. Ty mówiłaś o tym, że...
Poczekaj, nakręcę cię.
Nie zżygam się, naprawdę.
Nie możesz przestać na chwilę, Alexis?
Alexis, to nie jest śmieszne. No przecież jebie.
Jeszcze na mnie.
Ale ja nie pierdzę.
Ale kurwi.
Strasznie.
No.
No capi tak jak jakiś kurwa martwy młody, dlatego kobiety strajkujcie.
I mówią, że to wegańskie pierdy śmierdzą gorzej.
Ale czemu ty pierwszy się na nią to wszystko?
Ja pierdolę. Sorki.
A no w sumie to ona tylko wegańskie jest z nami, nie?
No. No dobra, no siadaj.
Dobra, i teraz zapomniałem, co miałem powiedzieć, że ty gadałaś o Riot. Aha, a dobra, wiem. Wiesz co, Polish, ja się z tobą... Dobrze.
Mów.
Przestań. Linijką po rękach.
Jesteś głupia?
Karol, czy mógłbyś przynieść tutaj ten odświeżacz powietrza, bo Alexis się tak zjebała, że to jest kurwa masakra. I tego kurwa nie wytnę.
A by the way, jak
Ja tego nie wytnę. I ona ciągle pierdzi. Ja czuję, jak takie z buka wyjeżdża tutaj spod jej uda i wjeżdża w moje nozdrza. Ja czuję, jak mi się kolczyki skręcają z wrażenia.
To się tak jątrzy z jej odbytu, kurwa.
Czekaj.
Kurwa.
No ale tu rak jest.
No to kurwa twój rak.
Wiesz, gdzie jest rak? W twoim kurwa mózgu.
<laughs> I odbycie.
To jest 5G.
By the way, dla ludzi, którzy dopiero włączyli ten odcinek, ja jestem Polka, a to jest ta pierdząca Alexis.
A ja jestem Polish i ja w ogóle ich nie znam.
No.
Wiesz, jak ty wyglądasz dzisiaj?
Z jagodami.
Ty wyglądasz jak żona Ala Bundy'ego.
O!
Popatrz na nią. Ona wygląda jak ona ma na imię.
Kto to jest?
Peggy. Peggy?
Peggy? Peggy?
Peggy.
Dosłownie. Świat według Bundy.
Tak.
Ten amerykański serial.
Wygoogluj. Nie w lusterku.
Kim jest Bundy?
Świat według Bundy.
No, dobra.
Alexis wyjechała do Anglii bardzo dawno temu, ale w sumie
Więc wygląda jak Peggy.
No.
Dobra, wracając do tematu. Ja się z tobą, Polish, bardzo zgadzam, że żeby jakakolwiek przemiana została. Nie wiem, co chcę powiedzieć, kurwa. A że riot.
No.
Zgadzam się z tobą w odniesieniu do riotów. I riotu by prawdopodobnie nie było, gdyby przez 30 lat każda z partii nam nie obiecywała, że w końcu będziecie mieć prawa. Jasne, my się zajmiemy waszym tematem. I zawsze po wygranej było to zamiatane pod dywan. Więc my mamy po prostu po 30 latach dość.
Mam nadzieję, że w tym momencie ta lewica najbardziej jest za tym i wierzę, że oni mogliby coś zmienić.
Tak.
Mhm.
To jest jedyna nasza nadzieja tak naprawdę.
Bo Rafał Trzaskowski też obiecywał, niby on patronuje paradą w Warszawie, ale w tym momencie on po prostu na ten temat się nie wypowiada.
Tak. Czy całe serduszko ogólnie moje idzie do Rafała Trzaskowskiego, tylko Rafałku, kochany mój, masz żonę z Rybnika, z mojego kochanego miasta. Czego ja od ciebie oczekuję? Nie podświetlania budynków na kolorowo, bo to mogło mieć, nie wiem, fajne, spoczko.
Co było miłe, ale to były pieniądze wydane trochę w błoto.
Dokładnie. My potrzebujemy akcji, twojej aktywnej partycypacji w naszym
Edukacji.
Edukacji, miejsc, w których
życiu, edukacji. Tak.
Tak.
osoby czasami bezdomne ze środowiska LGBT po prostu mają wsparcie, gdzie mogą się zatrzymać, gdzie mogą zacząć swój nowy start, nowe życie, tak?
Tak. Dokładnie.
<laughs>
No dalej.
Moja wina. Promowanie. Ona ci napluła na krowę.
Jak kurwa? To jest chyba koza w ogóle, nie wiem.
To jest koń.
To jest taki dywanik.
Weź spierdalaj w ogóle z tego studia.
Nosem mi weszło! Kurwa.
Czemu się dotykasz mojego kota drapaka?
Ja pierdolę.
Ona spadła na ten drapak tak.
Przerywamy program, bo się kurwa zakrztusiłem poszło mi nosem.
No. Promowanie mądrych.
Czekaj.
Bo jestem śliniona?
Nie.
Bo się promuje debili w tym i dlatego ludzie mają taki...
No to jest problem z polityką.
Dlatego ludzie mają taką wizję na nas, w sensie oni nas tak widzą, bo tacy ludzie są promowani.
Tak.
Jeżeli...
Ktoś nie wiem, czy można zainwestować w taką osobę, która by była w telewizji, ale promowanie osoby, która by pomogła nam mieć dobre jakby word, jak się mówi po polsku, słowo nie.
Dobry PR po prostu.
Dobry PR, to było bardzo ważne, bo gdybyśmy w każdej stacji by była osoba, która by była po naszej stronie i rozmawiała w ten sposób normalny, nie bezczelny, albo nie atakowała, albo nie przeklinała, albo nie była jakimś klaunem, to mi się wydaje, że to by bardziej dotarło do ludzi. To jest takie moje zdanie, nie?
Dobra, tylko czekaj, czekaj, kogo proponujesz? <laughs> Znaczy ja wiem, znam trzy osoby, które w taki sposób mogłyby występować w polskiej telewizji, nie?
Jak najbardziej.
Tak, jest to prawda, ale musimy też pamiętać, że i telewizja, i polityka to są dwa takie miejsca, w których po prostu i tak na końcu chodzi o pieniądze.
Jak najbardziej.
Więc często jest tak, że ktoś obiecuje, że walczy o nasze prawa, a okaże się, że jakieś ustawy i jakieś inne problemy dadzą mu więcej do portfela i po prostu no.
No.
No niestety, no tak. No to dlatego mi się wydaje, że powinniśmy o czymś innym porozmawiać, bo to nie jest do dupy i mnie chuj obchodzi to wszystko. Doda na prezydenta, ja wam mówię, bez kitu. Nie wiem, czy tam nie
To byłby koniec drugiego odcinka.
Oby do trzeciego.
Dzięki, że byliście i że jesteście i mam nadzieję, że do następnego. Co?
Aleks, a może to teraz powiedzieć nie tak? No dzięki, że byliście i wypnij pierś, bo naprawdę ona będzie robić ci problem, ona będzie mówić, że brzydko wygląda.
No dobra, no nieważne.
Dobra.
Dziękuję wszystkim za przyjście do naszego channela. Make sure to, żebyście zasubskrybowali.
Make sure you subscribe.
Tak.
Czyli zasubskrybujcie, lajki, szerujcie, napiszcie komentarze, o czym wy byście chcieli, abyśmy my porozmawiały w następnym odcinku i co?
Tak.
Tak, to będzie nam bardzo przydatne, bo
Nam się to podoba.
ciśnie mnie stanik.
Nam to się mega podoba.
Nie, my sobie lubimy pogadać po prostu.
Tak.
A i właśnie, dlaczego też to robimy? Robimy to dlatego, bo...
Bo chcemy wygrać, nie?
Tak, nie, dlatego robimy ten program, bo uznałyśmy, że okej, spoko, mieszkamy sobie w tej Anglii, ale no angielski nie jest naszym pierwszym językiem. Ja akurat uważam siebie, że jestem śmieszniejsza po polsku, nie?
No kurwa nie, kurwa nie.
Tak więc myślę, że to jest takie nasze pole do popisu. Mam nadzieję, że się znowu się zjebała, kurwa.
Alexis, spierdziałaś się znowu.
Tak więc ja mam nadzieję...
Ja. Wiesz co? Tak zróbmy, tak zróbmy.
No właśnie, masz żryj gówno. Pedale. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Tak więc mam nadzieję, że będziecie z nami, że się śmiejecie i radujecie.
My nie chcemy tutaj nic robić za bardzo poważnie, wszystko z humorem, my mamy mega dystans, nie chcemy tu nikogo judge'ować, nic judge'ować.
Jezus. Zajebało jajem.
<laughs> Przepraszam bardzo, ja muszę iść, bo ja muszę do toalety, także do następnego i pa pa.
<laughs> Ona musi srać. Pa! Kochamy. Cześć!